Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w Pro Toolsie. Dzisiaj pokażę Wam, jak można wykorzystać brzmienia naszego Korga Krossa do naszych produkcji. Na przykład jeśli mielibyśmy tylko DAW-a i naszego Korga Krossa. Jak to zrobić? Ja akurat korzystam z Pro Toolsa i o tym wiecie, jeśli byliście już na moim kanale. Teraz jak mogę zrobić to? Otóż mogę zrobić to na dwa sposoby. Albo wykorzystamy brzmienia nagrywając Korga w audio i wtedy musimy, kochani, zrobić coś takiego, że z Korga wychodzimy dwoma jackami przez wyjście, moi drodzy, out, left and right. Wychodzimy z Korga Krossa, wchodzimy do naszego interfejsu, musimy mieć dwa wejścia w interfejsie audio. Wtedy wpinamy go jako instrument audio. I zaraz przekonamy się, ja tutaj stworzyłem sobie ślady. Na razie pojawia się nam ślad audio. Nie zmieniałem jakby nazw tych śladów, bo one nam tutaj nic nie powiedzą raczej. Mamy audio track. I teraz w momencie, kiedy mamy podłączony nasz Korg z interfejsem, w momencie, kiedy uzbroimy ślad do nagrywania, to możemy już sobie grać. I w tym momencie, jak na przykład nacisnę sobie, jeszcze tylko uruchomimy sobie jakiś tutaj click track, żeby nam ładnie tutaj dawał. Jeszcze sobie tylko go włączymy. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to za skrót, to siódemką włączamy metronom, a ósemką numeryczną włączamy odliczanie. I teraz mamy tutaj nasz metronom ładnie i możemy sobie zagrać coś do metronomu na klawiaturze. Włączamy nagrywanie. Ja tutaj schowam to okno sobie i uruchamiamy nagrywanie. Możemy też właśnie włączyć count, czyli odliczanie. Moi drodzy, ósemką, to jest ta opcja tutaj. I wtedy mamy odliczanie, więc tutaj na spokojnie możemy to sobie zrobić. I gramy.
No i mamy nagrany nasz kawałek. Moi drodzy, teraz możemy go wyłączyć i mamy nasz kawałek. Jest to fragment audio, jak sami widzicie. Ale teraz, co by było, gdybyśmy chcieli wykorzystać brzmienie naszego Krossa, a mamy jakiś kawałek już zrobiony, jakiś aranż i chcielibyśmy sobie wykorzystać Korga na przykład w DAW-ie tylko brzmienia z niego. Na przykład powiedzmy mamy sobie, ja tutaj stworzyłem na potrzebę tego filmu track MIDI i ten track MIDI, moi drodzy, otwieramy sobie edytor, czyli start i znaczek równa się na klawiaturze i w momencie, kiedy mamy teraz MIDI, możemy sobie tutaj pisać różne nuty, prawda? Ale przechodzimy sobie teraz do naszych ustawień. Oczywiście, jeśli nie dodaliście jeszcze keyboardu czy syntezatora do Pro Toolsa, możecie to zrobić przez Setup i MIDI Studio. Dokładnie tutaj. Prawda? Ja już mam sobie swojego Korga, dodałem. I teraz tutaj wybieramy sobie Korga i na przykład kanał pierwszy. Pamiętajmy, podłączamy keyboard teraz. Najlepiej jest, moi drodzy, to zrobić. I ja to już przetestowałem. Najlepiej jest to zrobić takim kablem MIDI, jeśli chodzi o Korga, kablem MIDI. Po jednej stronie mamy MIDI in i MIDI out, a po drugiej stronie mamy USB. Najlepiej to funkcjonuje. Najlepiej. Mówię Wam to z przekonania, że najszybciej zobaczy Wam to Pro Tools, Ableton też zobaczy to dość szybko. I teraz mamy MIDI. W momencie, kiedy zagramy sobie, on już widzi ten instrument, prawda? Ale my wybraliśmy sobie tutaj out, czyli jeśli my nagramy jakąś sentencję, powiedzmy, to on będzie nam wysyłał ten sygnał do instrumentu. Ten, co nagraliśmy, te komunikaty MIDI. I zaraz zobaczycie sobie to, tylko co musimy zrobić? Co musimy zrobić? Moi drodzy, musimy teraz wykorzystać sobie nasz ślad audio, właśnie, nasz ślad audio z wejściem 1.2 do tego odtwarzania późniejszego, żeby nagrać to w formie wave'a, tak? Już Wam mówię, o co chodzi. Nagramy sobie jakąś tam sentencję i tutaj teraz możemy sobie nawet, kochani, poeksperymentować, bo teraz mamy brzmienie pianina, nie? Ale jak sobie na przykład wyeksperymentujemy, na przykład weźmiemy sobie brzmienie na przykład bębnów, to możemy sobie je teraz tutaj zarejestrować, ale zróbmy to w MIDI. Zróbmy to w MIDI, bo w momencie, kiedy będziemy robić to teraz w MIDI, zobaczcie, co się będzie działo. Klawisz Windowsa i równa się, odpalamy edytor MIDI. Zobaczcie, ja mam teraz tutaj, zobaczcie, mogę sobie sam tutaj poukładać, mogę sobie tutaj perkusję w tym momencie, bo trochę za gęsto pojechaliśmy z tym motywem. Zmieńmy sobie, przyspieszmy trochę to tempo. I teraz możemy sobie to zapętlić. Moi drodzy, teraz sobie to zapętlimy. Włączmy sobie widok klipu i zrobimy sobie tutaj, prawda, track 4. Jeśli klikniemy, to będziemy w takcie czwartym i Shift i Enter, zaznaczenie do początku. Sobie wciskamy literkę B. Oczywiście nam to od razu dzieli. To sobie usuwamy i mamy taki oto sample. Dobrze. I teraz, co jest fajne? Moi drodzy, w momencie, kiedy zmienimy brzmienie w naszym Korgu, to on nam zmieni brzmienie.
I kreatywnie teraz, moi drodzy, co możemy zrobić? Na przykład wykorzystajmy tylko tą próbkę. Zróbmy sobie tak, jeszcze jeden ślad audio. Niech będzie sobie stereo audio track. I teraz zobaczcie, mamy jedną tylko próbkę i teraz robimy sobie coś takiego, że włączamy sobie tutaj nagrywanie na tym śladzie i wybieramy sobie perkusję. Mało tego, możemy sobie właśnie podczas grania wybierać teraz perkusję sobie wybierzemy i niech nam tutaj ładnie troszeczkę podniosę sygnał wejściowy. I teraz, moi drodzy, wystarczy, że naciśniemy rekord i oczywiście na MIDI nam się nic nie nagrało, bo nie naciskaliśmy żadnych dźwięków, więc nie nagrało nam się, ale teraz już mamy nasz drum. Tak, teraz spróbujmy sobie zrobić tutaj jakiś bas na przykład. Zmieniamy sobie brzmienie na bas. Wybierzmy sobie jakiś tutaj basik. I teraz w tym momencie, jak zrobimy sobie podgląd kanału, to możemy sobie teraz nagrać partię basu bezproblemowo i nagrywamy. Ten bas troszeczkę głośniej się nam tutaj nagrał, ale już mamy, zobaczcie. I teraz mamy na przykład właśnie dwie ścieżki, które już mamy nagrane ładnie z Korga.
Pięknie. I to jest, moi drodzy, bardzo prosta droga do tego, żeby skorzystać sobie z brzmień Korga. Chciałem Wam pokazać po prostu, jak to zrobić w Pro Toolsie i jak to zrobić w DAW, żeby skorzystać z naszego Korga Krossa, z którego ostatnio dużo filmów nagrywam, jak skorzystać z niego w Waszym DAW. Kochani, pytacie bardzo często o podłączenia różnego typu w wiadomościach, jak podłączyć coś. Moi drodzy, odpowiem szybko na Wasze pytanie, ponieważ pytacie bardzo często o połączenia różnych rzeczy. Ja powiem tylko tyle w skrócie, żeby już nie robić osobnego filmu, że jeśli wychodzimy z jakiegoś źródła dźwięku, to wychodzimy albo stereo, albo mono. I w momencie, kiedy wychodzimy mono, to wychodzimy jednym kablem mono jack. Natomiast jeśli wychodzimy stereo, to wychodzimy kablem stereo. I w momencie, kiedy wychodzimy z gniazda słuchawkowego, obojętne czy jest to w tym momencie, czy to jest duży jack, czy mały, bo to oczywiście też definiuje, jakiego jacka użyjemy, to jeszcze pozostaje nam kwestia, gdzie ten sygnał wprowadzić. Jeśli chcemy go wprowadzić do wzmacniacza, to nawet jeśli podłączamy keyboard czy syntezator, to robimy to kablem albo z wyjścia słuchawkowego jednym dużym jackiem na dwa małe, które wpinamy w kanały wzmacniacza. Pamiętamy, jeden stereo na dwa mono. Albo jeśli mamy możliwość wyjścia z keyboardu albo syntezatora, gdzie mamy wyjście out left i out right, moi drodzy, to wtedy wychodzimy z tego instrumentu dwoma kablami jackowymi mono. I do naszego wzmacniacza, komputera, interfejsu wpinamy się też w dwa kable. Dwa te kable muszą wejść do interfejsu. Bo co jeśli jeden wypniemy? Zobaczcie. Jeśli wypniemy sobie jeden kabel, ja zaraz wam to pokażę. Mamy tutaj, zmienimy sobie tylko na jakieś takie brzmienie. Mamy teraz, a co by się stało, gdybym tylko jeden podpiął? To zobaczcie, co się stanie. Jest tylko jeden kanał, już nie mamy drugiego kanału, prawda? Dlatego mówię, jeśli chcecie podpinać coś, to zawsze trzeba pamiętać o tym, że dwa kable wychodzą z instrumentu i dwa kable gdzieś wchodzą w interfejs, w cokolwiek.
Pamiętajcie o tym, kochani. Taki filmik chciałem nagrać, żeby Wam pokazać, jak można skorzystać z Waszych brzmień z Korga Krossa w dowolnej stacji roboczej, bo można to zrobić w Abletonie, można to zrobić w FL-u, we wszystkich innych stacjach roboczych można to też zrobić. Myślę, że na pewno nagrać można w każdej, jeśli macie tylko interfejs, bo do tego potrzebny jest interfejs, żeby się wpiąć właśnie do interfejsu i nagrać po prostu dźwięk, sygnał. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Dziękuję Wam za dzisiaj, za uwagę i do następnego, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć.